Cześć! Dzisiaj znowu troszeczkę tak na roboczo. Yy, od ostatniego momentu, kiedy tutaj budowaliśmy ten piec, yy, no to jeszcze doszły takie zmiany. Yy, wylałem tutaj taki beton, tak żeby spadek był na zewnątrz, jak będzie deszcz padał czy cokolwiek, no to żeby ten deszcz nam tutaj woda uciekała na zewnątrz, bo yy, wyszło tak, że tą cegłę, którą murowałem, była i tak troszeczkę niżej niż, yy, niż te kręgi betonowe. Dlatego no, musiałem tutaj ulać coś takiego. Yy, mam tutaj dorobioną taką blachę. No, ale kurczę, nie wiem, czy ta blacha nie za ciężka, bo to ciężar niesamowity. O, dorobiłem tutaj takie mocowania. Yy, I pokażę Wam, co tam dalej wymyśliłem z tym, żeby, żeby trochę ulepszyć sobie to yy, pieczenie.
Stwierdziłem, że zrobię takie ramię na korbeczce. Będę tu zapinał właśnie tą blachę, a do tej blachy od spodu będzie montowany dopiero jakiś ruszt albo coś tam będziemy wieszać, także razem z blachą będziemy to wszystko podnosić. Muszę tu jeszcze jakieś poprawki na nie, znaczy muszę to zasypać ziemią, bo yy, już jak testowałem tutaj, to, to troszeczkę to jeszcze nam wszystko chodzi, to, to jeszcze to się trzeba będzie poprawić. Ale wstępnie, wstępnie będzie mniej więcej to wyglądało coś takiego, że o, o, będziemy to wyciągać sobie do góry, żeby nie trzeba było skakać tam bezpośrednio zawsze nad tym ogniem. O. I ramię też zobaczymy, jak to będzie, żeby to było w miarę tak samo obrotowe, żeby sobie odstawić gdzieś tam na bok.
I mamy to. A jeszcze w międzyczasie drobne poprawki lakiernicze. Zamontujemy taki termometrzyk. Będziemy mieli taki podgląd mniej więcej, co tam się dzieje, jak szybko się nagrzewa, nagrzewa piec, ile tam temperaturę, jaki czas trzyma. Także fajna sprawa, bo będziemy mieć cały czas podgląd pod to, co tu, co tu się dzieje. Wiadomo, ten piec potrzebuje dużo, żeby się wygrzać. Yy, trzeba dobrze go zagrzać, dużo żaru zrobić i później jak już zamkniemy pokrywę, to zobaczymy, jak mniej więcej to będzie trzymało. Jedyne jeszcze nad czym się zastanawiam, czy tutaj jakiegoś yy, bubla nie popełniłem, jak budowałem ten piec. Yy, czy między na przykład tutaj tą cegłę szamotową, a te kręgi betonowe, yy, czy nie trzeba było dać jakiejś jednak wełny takiej kominowej albo coś takiego. Nie wiem, czy te, czy te betony nie popękają w sumie. Yy, aczkolwiek yy, nawet jak popękają, bo ja jeszcze tutaj przysypę, przysypę te betony, yy, no to one tylko w sumie służyły do tego, żeby, żebym miał się czego trzymać przy murowaniu, także może nie będzie tak źle.
Z racji takiej, że pierwsze palenie, to nie chcę tak zrobić za dużo tego żaru i za bardzo napalić. O, żeby to stopniowo wygrzał się ten piec. Ale powiem wam tak. Zastanawialiśmy się tam nad, nad tym, czy tam jakąś wentylację, jeszcze jakiś dopływ powietrza, czy żeby to się paliło. Nic nie trzeba. Pali się naprawdę niesamowicie, także jest fajnie. I teraz tak to działa, że zamykamy ten piec i wszystkie te potrawy czy coś, no to będą się działy tak jakby w tym żarze już. Te, nie będzie tego płomienia, tylko zduszony. No i sam gorąc tego żaru. O, kopci się. Słuchajcie, na chwilę obecną dwieście stopni. Yy, na pewno uzyskamy dużo więcej, jak, jak po prostu będę więcej tam yy, tego drzewa dorzucę, dłużej popalę, żeby ten, ten żar był większy i będziemy coś tam tworzyć w tym piecu. Także na razie niech się wygrzewa fajnie, a przy następnej okazji będziemy wrzucać coś dobrego tam i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także do zobaczyska.